Myśląc o monitoringu maszyn, powinniśmy się zastanowić, do czego ten monitoring ma nam służyć, a takich celów może być kilka. Po pierwsze, może nam dostarczać informacji o bieżącej czy historycznej produkcji, takie jak wydajność czy obłożenie maszyn. Pozwala to na lepszą optymalizację produkcji lub jej rozliczanie. Po drugie, dokładniejsze rozpoznanie samego procesu produkcyjnego w celu jego przyspieszenia lub wykrycia wadliwych produktów i reagowania na ewentualne reklamacje. Do tego dochodzą rozwiązania typu Predictive Maintenance, które mają na celu wykrycie awarii, zanim ona powstanie, dzięki zastosowaniu zaawansowanych algorytmów, np. machine learning. Oprócz tego zachodzi również potrzeba monitoringu mediów wokół maszyny, takich jak zużycie energii elektrycznej czy sprężone powietrze. Do każdego z tych zadań potrzebujemy innego rodzaju sygnałów pomiarowych. Od prostego stanu pracy maszyny, poprzez czujniki zamontowane na maszynie, poprzez również czujniki drgań czy bardziej zaawansowane, aż do sygnału pomiaru energii elektrycznej. Oczywiście, biorąc pod uwagę powyższe, ważne jest, aby system miał łatwość monitoringu szerokiej gamy sygnałów. Zarówno pobierania tych sygnałów z istniejących maszyn poprzez przemysłowe protokoły komunikacyjne takie jak Modbus, OPC czy Profinet, ale również wartości fizyczne poprzez sygnały cyfrowe lub analogowe. W tym przypadku najłatwiej jest to zrobić poprzez sieć EtherCAT. System monitoringu powinien być oparty przede wszystkim o wymianę danych zgodną z Industrial Internet of Things. Najpowszechniejszym protokołem stosowanym do tego celu jest MQTT. Pozwala on na dowolne budowanie sieci rozproszonych, zarówno sieci lokalnych, jak i w rozwiązaniach chmurowych. Bezpieczeństwo komunikacji zapewnione jest dzięki szyfrowaniu danych oraz autoryzowanemu dostępowi do brokera. Ważnym elementem jest również dowolność wyboru bazy danych. W przypadku systemu działającego w sieci lokalnej może to być baza danych SQL lub bazy typu Time Series, natomiast w przypadku rozwiązań chmurowych mogą to być rozwiązania AWS, czyli Amazon Web Services lub Microsoft Azure. Dzięki analizie danych z bazy system powinien mieć możliwość udostępniania takich parametrów jak całkowitą efektywność wyposażenia, wydajność, liczbę sztuk lub wad, a także możliwość łatwego łączenia tych danych ze sobą w celu wykrywania anomalii i przekroczeń. Wyniki powinny być przedstawione poprzez serwer, najlepiej w postaci strony internetowej, na tablicach informacyjnych bezpośrednio na produkcji, poprzez portal dla kadry zarządzającej, a nawet przez aplikacje mobilne. Moim zdaniem wszystkie te cechy powinien spełniać nowoczesny system monitoringu maszyn.